O chwileczkę ciszy. Chcielibyśmy zacząć uroczystości punktualnie o dziewiątej. Panie Przewodniczący, dziękuję bardzo. Rozpoczynamy obchody trzydziestolecia podpisania Porozumień Sierpniowych oraz powstania N S Z Z Solidarność. Organizatorem jest Zarząd Regionu Warmińsko-Mazurskiego N S Z Z Solidarność w Olsztynie. Współorganizatorzy to wojewoda warmińsko-mazurski Marian Podziewski, marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Jacek Protas, prezydent Olsztyna Piotr Grzymowicz, naczelnik delegatury I P M w Olsztynie doktor habilitowany Grzegorz Jasiński. Nasze uroczystości rozpoczniemy od otwarcia wystawy Solidarność Olsztyńska. O otwarcie wystawy chciałbym poprosić doktora habilitowanego Grzegorza Jasińskiego, naczelnika delegatury I P M w Olsztynie.
Szanowni Państwo, minęło już trzydzieści lat od sierpniowych strajków, podpisania porozumień między strajkującymi a ówczesną władzą. Później nastąpiły znane nam wydarzenia, rejestracja Solidarności i, co ważne, powstanie wielkiego społecznego, wielowątkowego ruchu, który wzbudzał tyle nadziei przez swoją dynamikę, żywiołowość i na swój sposób nieprzewidywalność również mógł przetrwać stan wojenny i to wszystko, co po nim wydarzyło się. Podjął próbę rejestracji tamtych wydarzeń, ale oczywiście cały czas czekamy na jakieś takie pełne opracowanie dziejów naszego regionu, yy, które przybliżałoby to, co miało miejsce, zwróciłoby pamięć o tych yy, wydarzeniach, a zwłaszcza o osobach, z których przecież już wiele nie żyje, wiele z nich opuściło nasz kraj. Również temu ma służyć nasza wystawa. Jesteśmy bardzo zadowoleni, wręcz zaszczyceni, że przygotowana przez delegaturę w Olsztynie wystawa, a konkretnie, no bo to nie instytucja, konkretne osoby, więc przez panią Renatę Kieszczyńską, wystawa mogła stać się dodatkiem do najważniejszej części dzisiejszych obchodów.
Dziękuję bardzo, panie naczelniku. Za chwileczkę rozpocznie się uroczysta akademia tutaj za naszymi plecami w sali numer pięćdziesiąt dwa. Będziemy mogli tam za sekundkę wejść. Mamy dziesięć minut na to, aby jeszcze zapoznać się z wystawą, a potem zapraszam do sali konferencyjnej. Dziękuję bardzo.